Pokażę wam na początku, co mam, jakie są moje karty. To są wszystkie moje karty. Te lepsze karty to jest dobra karta. To jest karta właśnie, której nie mogę użyć, bo nie mam tego Wartortla. Również kartę mam do... O, Mew, mam Mew! Ale mam za mało kart Mewtwo. Mam za mało kart, żeby nim grać. Bardzo mi się podobały też te takie, tylko ja nie wiem, jak się nimi gra, ale mi się podobają i chciałabym mieć takie. Mam Charizarda i mam Charmandera, ale żeby je grać, potrzebuję jeszcze Charmariana?
Charmeleona. Charmeleon?
Charmeleon, Charmeleon, Charmeleon. Dobra, Mewtwo, przepraszam, open. Dobra, dobra. I to tak wygląda. I właśnie mogę sobie... Można sobie wybierać i można sobie obracać i możecie otwierać od tyłu, ale nikt tego nie robi. I klikasz tu i puf! Jakiś brzydal. Brzydki. Gówno. O, ej, tego mi brakowało! I mogę ewolucję mam chyba!
A, i koniec.
Aha, no dobrze, no to <laughs> trochę mniej się ekscytuję, to czuję. Wołała mnie, wołała mnie. Nowa, to dobrze, że nowa. A, dwie takie, aha, bez sensu. Tego już mam. <gasps> Pidgeot! Czy to jest przed Pidgeot? Tego mi brakowało, bo ja mam Pidgeotto i mam tego Pidgeona małego. Right, tego chyba nie potrzebowałam akurat. Ale dobrze, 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 bo tego brakowało. Patrz, to jest jakaś dziwna odwrócona. Pewnie była przez ty, widzisz? <gasps> Mime! Nie mam go. O, to ty go grasz. O, ta jest dobra, gad, już mam ją. A brzydki jest. Ale chyba...
O!
Tkaczu go ma! Tkaczu go ma!
Uuu, Korona! Klub na bransolecie!
This attack does 30 damage for each of your Bennett.
To jest ten taki pojka system.
A, to jest ten fajny!
No, tylko to złota karta jakaś.
O! Dobra, dobra, dobrze, ładne, ładne, what, oddało. Ale patrz, była odwrócona. Ej, Boże, poszukam odwróconej takiej. Czy jest jakaś dziwna odwrócona? O, nie ma już, dobra. Ale coś takiego, co?
No.
Podkręcony drom z odwróconą paczką, <laughs> ma, dokąd on się dojedzie. Hunter! Dobrze. O, Coffee Go! Te karty właśnie, widzicie, te takie ciemnozielone? Ja je najbardziej chcę, bo chcę robić karty, mi się najbardziej podobają. O, tego mi brakowało, to dobrze. I znowu mimy.
No koniec.
No tak. Dobra, wezmę czwartą, bo 4 to moja ulubiona cyfra. Chcesz otworzyć?
Mogę otworzyć.
Ale mi gówno... <gasps> O, dobra, jest ewolucja!
A czemu mnie teraz zacząć nagrywać?
<laughs> A on jest ośmiorniczką, że to też ewolucję mam wtedy. Ditto! Ditto! Dawid nim grał. Ale nie, bo jest chyba trudny, nie?
Jest kupą, bo musisz mieć kryształki takie, jakie potrzebujesz.
Aha. 10 razy. Otworzymy 10 pika. Najpierw 10 pika, bo ich najmniej otwierałam.
O!
120.
So, o, te wszystkie zapracowane ciężko.
I patrz teraz. I patrz teraz.
Dobra. Nie zabierze mi zabawy?
Pa.
O kurde.
I teraz, no, przesuń.
Puf. Wow! Wow!
I teraz lecisz. Pierwszy.
Brzydki. O, coś no... Nie, nie nowy? O, mam już te... O, Arcaniny!
O!
O, jaki słodki jest! Jaki jest śliczny! Dobrze, dobrze, dobrze. Co, on się sam podpala? 20 damage to itself? Debil. Jak racuch, taki co gryzie sobie oko. <gasps> Nowe coś! No, go mam. Go mam. To jest ewolucja, czy to coś innego?
O!
Ale śmieszny!
Diglett.
Patrz! Ma system kanałowy, widzę. Ej, mega fajnie to wygląda, mega słodko. Dobra, to potrzebowałam ogólnie chyba, czy już to miałam, nie pamiętam. Jest nowy, nowy słodki pan. Wy wszystko, całą energię z benchowanych Pokemonów do Raichu Elektrody. Aha, czyli to jest pod Raichu wtedy bardziej. Voltorb, brzydki jest. O, Dugtrio!
O, to jest ewolucja. To jest...
Dugtrio! Dobrze, dobrze. Nidorano! Dobrze, już mamy trzecią kartę chyba taką mroczną. Magnemite, Dugtrio znowu. Wigglytuff, Bisharp. O, dobrze, dobrze, dobrze. I jeszcze kobrę potrzebuję. Golurk to jest brzydki akurat, to mi tak... Drowsy, on jest psychiczny, nie podoba mi się. Co to jest? <laughs> Patrz, jak głupio wygląda.
<laughs> Jak dupa.
No jak dupa. O, Chansey! Okej, już mam. O, tak trochę mniej, tak trochę mniej. Tego mamy. Psyduck jest słodki. Woobat, dobrze. Te akurat te pomocnicze się są w porządku. Rapidash! Tylko problem jest taki, żeby grać Rapidasha, potrzebujesz tego małego konika. Ja chyba nie mam tego małego konika. Jeszcze dwa... Co? Misty! Misty, dobrze, ja mam kartę wodną też. Dużo lubię wodne Pokemony. I mam jedną taką niby talię, tylko brakuje mi Wartortla do niej. Graveler, Horsea, Squirtle, Voltro.
O, Diglett znowu.
Ale błyszczy się? A to się nie błyszczył.
Tamte się błyszczy, to oba się błyszczą, tak, oba masz takie ten, no.
Błyszczy? Oba się błyszczą?
Będziesz miała na wymiany.
Aha. Misty jest bardzo OP. No już mnie parę razy, no, panienka Misty zniszczyła.
I to jest, patrz, tutaj masz wszystkie ten, Pikachu.
I to jest cały drop. No liczyłam na lepsze coś, szczerze muszę powiedzieć. Liczyłam na coś lepszego. Dobrze, dobrze, ale jeszcze mamy, jeszcze mamy. To teraz Charizarda może, co? O, patrz, patrz, znowu!
No.
To jest coś, myślisz, może zbagowane jest.
Może.
Nie, o, dobra. Fajnie, dobrze. Fajnie, dobrze.
Dobra.
O, <gasps> jaki słodki!
I...
Brzydal.
No nie.
Ale to jest Oddish, to jest lepszy Oddish, a ja lubię Oddisha.
Tak,
Ostatnio byliśmy na PGA właśnie i otworzyliśmy, no właśnie Dawid kupił tego Oddisha, takie słodkie. <laughs> Jezus.
Mega cute jest, nie? Na szczęście od Pokemonów jutro będzie Wawada, Wawada, Wawada Szymon, tak? Jezu, kończą się te klepsydry. Kończą się szybko. Kiedy ile z Pokemon Go?
5 boosterków ci zostało.
Wchodzić trzeba, bez sensu. 5 boosterków?
No.
Chcesz wybrać jednego? Ale takiego dobrego. O, Dawid. Był przewrócony, widziałeś? Ale chyba może to nie znaczy nic. Czemu jest jeden przewrócony? Nie, nie od tyłu, nie od tyłu, bo może od tyłu, ale to psuje całą Dawid! Dawid, nie od... Dawid! Od tyłu teraz otwieramy. Dawid zepsuł. <gasps> Dawid! Dobrze, dobrze, Dawid, dobrze, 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 super, super. <laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze. Zhakowaliśmy Pokemony jednak. Dobrze, dobrze.
Zepsuł, zepsuł, oddawaj, oddawaj pieniądze.
<laughs> Widzicie, teraz otwieraliśmy od tyłu znowu, nie? Że właśnie to jest też taka mechanika.
Ale dwa razy jak Karolina to otwierałem, to dwa razy jak taką kartę wyciągnąłem.
No racja, akurat racja. No, może to jest jakiś sposób. Podkręcone dropy, wiadomo, wiadomo. Nintendo, call me. Odda, odda, o. Odda. Brzydki, brzydki, słaby. No, biorę pierwszą.
No to już przejechałeś.
Tak, chyba to była ta pierwsza. Jeszcze trzy. Jeszcze chyba mam Wonderpicka jednego. Spearow. Do duo. Machop.
I...
Jakiś brzydal.
O!
Okej, okej, okej.
Charizard.
To jest ten podstawowy taki, to jest ten gorszy Charizard, no.
Tak.
No jeszcze jeden Charizard. O! Kotek! Dobrze, dobrze. O, tak już mam. Dobra. Dobra, ostatnia paczka, widzowie, ostatnia paczka. Szukamy, czy jest jakaś oszukana. O, nie ma nic odwróconego.
No musisz teraz wybrać, najgorzej, musisz wybrać.
Najgorzej. Dobra, ta mnie wzywa, ta mnie wzywa. Proszę. Ne. No mam już wszystko, proszę.
I... A.
Elektros wygląda obrzydliwie. No dobre, coś tam siadło, coś tam siadło.
Dwa.
Ej, ej, mam kolejne klepsydry! Mam kolejne klepsydry, mam kolejne 26. Uhu! Dobra, otwieramy dalej.
<laughs>
Otwieramy, pyk, open.
A jak ten cukierkowy design?
<laughs> Rzeczywiście. Ej, bardziej mnie złapało. <laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze. Dobra, pierwsze przeznaczone. Ach, ale brzydki.
I... Aj.
Bisharp! Jezu. A odda, no teraz potrzebuję po prostu. Bo ja nie mam w czym grać teraz. Wybierz, ty jesteś zawodowcem. O! A będziesz dodać, czemu tak robią nam?
A jak to się obraca?
Tak. A czemu oni tak robią? Czemu to nie może być zbagowane?
Nie wiem, przypadek, a może by ci zaproponować, że możesz tyłem otwierać.
Ej, ej, dobrze, dobrze, go chciałam, dobrze, Dawid, go chciałam. O! Dawid! Dobra, Wenozaur! A nie, mi brakowało Ivysaura.
Przepraszam.
O.
Patrz na moją kolekcję. <laughs>
Ile ty masz tych ciemnych? Jest drogi. O.
No, już się pochwaliłem.
Ale ty też za darmo, nie?
Tak, ja też za darmo.
Nie, ale naprawdę?
Nie. <laughs>
Jezu, to ci ty wydać pieniądze, Dawid?
Tak, kupiłem sobie zestaw za 100 zł.
Serio?
Tak.
Jest, drogi.
Ale patrz, jakie mam fajne karty teraz. To wszystko, ale to wszystko po twoim streamie kupiłem. Jak otwierałeś paczki.
Widzicie, widzowie? Wystarczy po prostu wydawać pieniądze i jesteście szczęśliwi, nie? <laughs> To jest karta. On ma tak dobrą kartę, że ma mini filmik. Kumacie? Dobra, pokażę wam, jak teraz działają tego, jak działają bitki. Na początku możemy wystawić tylko Pokemona, takiego normika, że tak powiem, nie? Wystawiamy tego przy okazji, bo czemu nie? I wystawiam tego ziomka, bo on ma 70 HP i ma 30 ataku, a jego atak kosztuje 1 many. Już wam pokazuję. Oho, gramy na kontrę naszą, bo gramy na ognistych, więc raczej przegramy, ale to nic! Używamy Pokebola. Pokeball nam bierze jednego basicowego ziomka. Wybieramy również profesora i pociągniemy dwie karty. Mamy potkę i mamy parasekta. Fajnie, fajnie. Mamy dobra, wyciągamy parasa, kładziemy. I teraz nic nie możemy zrobić, ponieważ nie mamy w prawym dolnym rogu, mamy manę. I mana będzie dopiero w następnym cyklu. Kończymy turę. O, on teraz rzuca coinem i mnie zablokował. Aha, aha. Dobra, i tak daję mu manę, dobra, bo to, co dałam teraz, to jest mana. I ja i tak mu daję manę, ponieważ on, żeby się wycofać, potrzebuje jedną manę. Patrz, on ma tego Charmandera mojego. Nie, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie. Mój parasik potrzebuje dwie many. Obok Scratcha macie takie dwa kółeczka. To znaczy, że mój paras potrzebuje dwie many, żeby zaatakować. Czemu go nie upgrade'uję? Ponieważ ten ziomal potrzebuje trzy many. Więc może być sytuacja, że on mi zabije, paras wejdzie i dopiero wtedy siądzie, coś w tym stylu. Dobra, i teraz mi zabił i ja muszę dać jakiegoś Pokemona w zamian, więc ja daję parasika mojego. Nie no, przegrywam, bo ja przegram, bo on... O, ale za to mu karty zepsuję. Ta karta sprawia, że on musi przetasować swoje. Unlucky, widzowie, tak się trafiło, bo ja naprawdę tymi kartami da się zrobić dobrze, tylko... No... Tylko kurczę, rurcze, no...
No on mnie zniszczy, bo on kontrol gra na mnie. Widzicie, ja mam takiego Pinsira zwykłego. Dobra, już nie gram na niego, poddajemy, bo nie chcę wam pokazać przegranej gry, no to jest za z góry byłam przeznaczona na śmierć, bez sensu. Jeszcze raz, ostatnią grę zagram, bo chciałabym wygrać przy was, wiecie? Bo ja naprawdę dużo wygrywam. I ulubiony Pokemon z pierwszej geny. O kurczę, nie mam chyba jednego ulubionego. Ja byłam fanką Misty. Ja lubiłam wszystkie wodne, uwielbiałam Psyducka, uwielbiałam tego Togepi, uwielbiałam Stormy, Staryu, uwielbiałam Goldeen, Horsea, no wszystkie wodne praktycznie. Ale lubiłam też te pieska ogniowego, lubiłam oczywiście Pikachu, no kto nie lubił Pikachu. Lubiłam tego z drugiej generacji, takiego śmiesznego Cyndaquila to się? Taki co głaskałeś go, on się palił. To mega, stwierdziłam, że to jest mega śmieszne. O, ten ziomal jest dobrą na pierwszą kartę, bo on jest za jeden i on bije dużo. Dorzucę go, może niech będzie. Chyba nie przeszkodzi. Par, bo ja znowu na ogniowego gram. Flareona ma ziom. Co to jest za talia? Ja jestem podatna na ogień. Ja gram krabem. Jacie, jacie. 100 scratch. Dziabnij mu, dziabnij. 30. Dobra. O, mamy Execute. Execute jest najlepszy. Ja go od razu wyrzucam, bo to jest nasza kluczowa karta wręcz. Wrzucam mu też, bo on może być potrzebny do walki. Mhm. Chyba powinnam zretreatować szczerze, bo on ma szansę na bycie lepszym, a on nie ma szansy na bycie lepszym. A ma tyle samo HP, więc ja bym wolała, żeby ten krab mi przeżył, bo on ma jeszcze możliwość na bycie ziomalem. No a i tak troszkę trudno skontrować, jak na przykład ja teraz trafiłam na ogień, no to trudno skontrować, nie? Ale na przykład są talie, gdzie grasz pod Dratini i on ma Dratini, ma i ogień, i wodę. No i no zazwyczaj lepiej, no przysięgam, przed openingiem wygrywałam. Muszę kogoś z największą ilością HP dać. A, nie, nie! O, no dobra. Chyba przegrałam. Red kartę wrzucam, palę mu ziomka. Bo tam ja 100, ale oni tak tyle biją, że nie wiem, czy to coś da. Dobra. Liliputa mogę dać tutaj ziomala. I dam mu to. I niech on chociaż jednego zabije, co? Chociaż jednego. I wiesz, na przykład moja postać teraz ma dwa many, że jedynie zużyje, jak użyje retreata, czy jak będzie chciał... <laughs> O, ile on mi walnie? On nie ma jeszcze ognia, dobra? Jeszcze nie ma ognia. Ojeju! Ale on ma potrzebę, patrzcie, bo on ma dużo bije, ale on potrzebuje trzy takie. No to kurczę, jestem jeszcze bezpieczna, czyli póki co się mogę bawić jeszcze, nie? Dobra, chyba nie ma nikogo, co tam mu daje nic. No nie ma nic, dobra. Znaczy mam takie dwie darmowe rundy, to nazwijmy. Niech skracza walnie.
I w następnej rundzie wymienimy naszego chyba kraba, Parasa na panienkę. Lily Jan. Ojeju! <laughs> Ale mi walnie, co? Bo on potrzebujesz tylko jednej gwiazdki. Ojej, ile on bije? On bije 60 slashem. 60, ale jestem podatna, więc... Parasect! Dobra, idziemy. 120 teraz mam. Dobra, upgrade. Nadal jest gorzej, nie? Nadal jest gorzej, ale teraz... <coughs> Slash 80. Stabilna 80. I on mi teraz slash niedużo, no ale nadal jest, powinno być okej. Znaczy po nie Magikarpiu. Właśnie ja gram Magikarpem w mojej wodnej talii i jest wtedy ta. Mamy Gyaradosa dzisiaj dropnęłam, aż się wzruszyłam, jak <laughs> dropnęłam Gyaradosa, nie wiem czemu. U, 80 mi walnął. Dobra, i zrobimy teraz tak. Nasza postać musi przeżyć. I teoretycznie moglibyśmy zaatakować nim, ale to jest 20, nie, to jest 20 i 20, to jest 40, 80. Który z nich bije 80? Dobra, chyba mogę to zrobić. Czekajcie, zhealuję go po prostu dla pewności, bo się boję. Czapkę z daszkiem? Mam żabkę tylko, wiesz? Czekaj, chyba wiem, o co chodzi. Bo nie ma i tak many nie używa, a ja mu 80 walnę. Slash. Dobra. Atakuj, atakuj, tak, zobaczymy. A wszystko! A, bo on był podwójny! On był podwójny! Zapomniałam, a ja cały czas, okej, dobra, on był podwójny! Aha, ej, dobra! Ej, widzicie? Da się wygrać, mimo że on miał Charmandera, Charizarda, jakiegoś Flareona, miał ognistego na trawiastego i udało się wygrać, dlatego ja tę grę lubię, bo wiem, że mimo, że czasami czuję, że mam gorsze karty, to wiem, że jest też element RNG, że czasem mi dopasuje, czasem mu dopasuje, nie? Także widzicie, no to był najgorszy możliwy scenariusz, bo mieliśmy ziomka, podziękuję mu, mordo, dzięki, dzięki za darmowe punkty. Brawo, no!